Nas nurtują różne pytania, różne zapytania. Też się zastanawiamy, dlaczego nie jest brana pod uwagę opinia pacjentów. Na każdym oddziale istnieją anonimowe ankiety satysfakcji pacjentów. Prosimy przeanalizować to, a przebywają w tym oddziale, leczeni są pacjenci nie tylko z Ostrzeszowa. Są to ościeżne miasta i tak jest od kilku lat. Od kilku lat. Dla nas, jeżeli będzie zamknięty oddział chirurgii, oddziały zabiegowe, to już nie jest szpital. Ten budynek nie powinien mieć miano szpitala, bo nie będzie dwóch podstawowych oddziałów. Więc bardzo prosimy o dokładne przeanalizowanie tego tematu, o pomoc starostwa, bo na inne rzeczy jakoby pieniądze są, tak? A na szpital nie ma, nie ma, nie ma dotacji z tego, co wiemy, no i bardzo prosimy. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję.